Wysoka Izbo! Wbrew kłamstwom powtarzanym przez koalicję trzynastego grudnia, prawda jest taka, że jako Prawo i Sprawiedliwość zawsze walczyliśmy z nielegalną migracją. Zawsze mówiliśmy o tym, że sprzeciwiamy się przymusowej relokacji nielegalnych migrantów. Wprowadziliśmy ustawę, zabezpieczyliśmy w sposób skuteczny wschodnią granicę, granicę z Białorusią. A przypomnijmy, jak głosowała Platforma Obywatelska w tej sprawie. Głosowaliście państwo przeciw tej ustawie, przeciw zabezpieczeniu granicy wschodniej. Donald Tusk mówił o tym, że to biedni ludzie, którzy tutaj powinni znaleźć schronienie. Inna posłanka Platformy mówiła o tym, że wpuśćcie tych ludzi, a kim są, zobaczy się później. Przyjęliśmy i chcieliśmy, żeby odbyło się referendum. To referendum było bojkotowane przez was, dlatego dzisiaj zachęcam wszystkich Polaków, aby zgłaszać się do biur PiSu, posłów, senatorów, aby złożyć stosowny podpis pod wnioskiem referendalnym w sprawie nielegalnej migracji.